Cześć! Z Wami Telewizja Studencka Styk. Jesteśmy właśnie na Nocy Politechniki 2025, czyli wydarzeniu skierowanym zarówno dla studentów, przyszłych kandydatów, czy nawet najmłodszych. Przygotowano tutaj ponad 40 wydarzeń, wykładów i warsztatów. Sprawdźmy, co tutaj znajdziemy.
Noc Politechniki organizujemy już po raz czwarty i robimy to po to, żeby wszystkim żądnym wiedzy i nauki i zainteresowanym nauką pokazać, czym nasi naukowcy i studenci zajmują się na co dzień. Wszystko po to, żeby tak uchylić rąbka tajemnicy i żeby te laboratoria, które na co dzień nie są dostępne dla każdego, w tym wyjątkowym czasie mogły otworzyć się dla wszystkich.
Do Nocy Politechniki pojawiłem się trochę przypadkiem. Przyjeżdżam tu co piątek na wykłady Studium Talent. Profesor, u którego na te zajęcia chodzę, zaproponował, powiedział, że ciekawe można wykłady posłuchać, można w warsztatach pouczestniczyć. Chciałem po prostu zobaczyć, czy będzie ciekawie i na ten moment podoba się.
Ciężko coś takiego zobaczyć poza takimi miejscami jak na przykład Politechnika Wrocławska, bo mało, mało komercyjnych firm pozwala na wejście na przykład do serwerowni, zobaczenia swojego sprzętu, swojej całej infrastruktury. A u nas jest to możliwe i to właśnie nie tylko na Nocy Politechniki, ale też w comiesięcznych spotkaniach i naszych wycieczkach, także do których też zapraszamy oczywiście gorąco.
Jest to wydarzenie ważne dla społeczności Politechniki, dlatego że zaangażowanych w nie jest bardzo dużo osób, bo aż 153 osoby. Są to i naukowcy, i studenci, którzy przygotowują właśnie zajęcia, warsztaty i wykłady dla wszystkich naszych uczestników.